Szanowni Państwo, to, że dzisiaj jest Dzień Drogowca i dzisiaj otwieramy tę drogę, to tak miało być. Po to, żeśmy uchwalali, żeby, żeby było e, e, otwarcie. To tak. Toast wzniesiemy wyjątkowym trunkiem, bo mamy rok Mikołaja Kopernika. W związku z tym toast wzniesiemy sublimatem winnym Mikołaja Kopernika produkowanym na Warmii. Natomiast y, nie będziemy wychodzili na zewnątrz, żeby robić zamieszanie i przecinać wstęgami drogi. Wymyśliliśmy taki sposób przecięcia drogi y, na słodko i prosiłbym bardzo, żeby teraz nasza wstęga dotycząca przecięcia drogi y, y, wjechała.
Drogi nie przecinaj, bo jak, jak ładna jest.
No właśnie, ładna jest.
Kawał drogi wieziemy.
Kawał drogi dwadzieścia siedem kilometrów e, drogi e, łączącej e, dwie drogi krajowe, dwie gminy w jednym powiecie olsztyńskim. E, e, I e, mi się wydaje, że firma Kolas musi ocenić, czy e, e, cukiernik tylko wy, wykonywał e, zgodnie z... E, ma pięć i pół metra szerokości, wszystkie parametry zachowane. E, teraz tylko nam zostaje e, e, podzielić się, podzielić się tą drogą i sukcesem w realizacji tego zadania. Ja jeszcze tylko wspomnę, bo zadanie zaczęło się mniej więcej w roku dwa tysiące czternastym. Wtedy starostą był pan Mirosław Pampuch, później kontynuowała to pani starosta Małgorzata Chyziak. W samorządzie w Barczewie był pan burmistrz Lech Nitkowski, w samorządzie w Dywitach był pan wójt Jacek Szydło, obecnie radni powiatu olsztyńskiego i za to też serdecznie dziękuję, że tak żeście wspólnie działali i wspólnie chcieli zrobić tą drogę, że dzisiaj mamy to święto i świętujemy to wykonanie. Prosiłbym bardzo...
A możemy najpierw nośność sprawdzić tej drogi?
K R trzy, także do, dodatkowo wysoka, wysoka, wysoka nośność drogi. Chodźcie. E, ja bym powiedział tak. Każdy, każdy dostanie, każdy dostanie swój, swój potencjał obcięcia. E, ja zrobię, żeby było równo i po środku, żeby podzielić wszystkich, czyli spróbuję jak gdyby przeciąć tą drogę na, na, na środku. E, a teraz według udziału będzie pan marszałek.
To ja stąd dotąd, tak?
Dobra, nie.
Później panie ładnie podzielą oczywiście i pan, prawda?
A teraz to nieładnie jest?
E, pan wojewoda.
To dwie literki to, to ja też dwie literki weźmiemy.
No, Artur, nie mierz już tego z przesady. dwieście tysięcy jeszcze więcej było.
O, dobrze, proszę bardzo, panie wójcie.
Pobocza zostały.
No ja to tutaj, gdzie my jesteśmy, no po prostu.
Tak jest. Żebyś dałem tylko swojej gminy nie przeciął, właśnie.
Nie, absolutnie. Ja dbam z każdej strony, z każdej strony ją tu delikatnie.
Nie ruszamy. O, to...
Proszę bardzo.
Proszę, panie burmistrzu.
Swoje, ja noż umyję, żeby nie było tutaj śladów po siedmiu literek.
A ty wy musieliście na, najszerszy wziąć bakietkę swoją, tak?
Szkoda. Tak. Nic mi nie zostało, jak tylko
Patrz.
No tylko tak.
przeciąć przy gminie Barczewo.
Ja bym poprosił panią menadżer, menadżer pana Roberta Hestowskiego też o przecięcie swojego kawałka drogi. Mamy panią menadżer? Zapraszam. Proszę powiedzieć i przekazać panu Robertowi nasze naprawdę wielkie uznanie i, i to, że powiem wam w tajemnicy, że to nie jest ostatnia współpraca z panem Robertem, bo szykujemy inwestycje przy tej drodze, czyli ścieżkę rowerową. Mamy już dokumentację, a za chwileczkę będziemy wykonywali prawdopodobnie już prace związane z budową tej ścieżki rowerowej i w stu procentach, w stu procentach inwestycje pokryje pan Robert Heskowski, żeby z gminy Barczewo, z miasta Barczewo można było na piechotę lub rowerem dojechać do jego Ekwadoru, bo takie było jego marzenie, żeby było bezpiecznie.
A w drugą stronę? Do Dywi?
I jeszcze konno, że można dojechać. Proszę, panie menadżer.
A w drugą stronę do Dywi?
No to później zobaczymy, co tam będzie dalej. Pan wójt się rozpędza, tyle ścieżek robi.
Zaczniemy od stadniny w Gadach.
Panie dyrektorze.
Teraz chcę to przeciąć, bo już został sam ten.
No nie wiem, zobacz jeszcze ile.
Zaczniemy tutaj na boku, tak? Tak? Z chęcią bym to zrobił, ale nie wypada pół.
Powiat na pół, powiat na pół.
Powiatu nie tykać.
Nie? Widzę, że każdy y, uciekał od logotypu, więc...
Ja bym tu jeszcze poprosił pana dyrektora Powiatowej Służby Drogowej.
Tak, też. Żeby to wszystko zjadł.
Żeby dobrze utrzymać.
O, niebezpieczny zakręt.
Ale również kolegów e, pana Lecha Nitkowskiego i pana Jacka Szydło, dlatego że to też oni tutaj współuczestniczyli, zaczynali jak gdyby wyznaczanie tego zadania. W związku z tym proszę bardzo, Lechu.
No niestety na, będzie na logo.
A ja już myślałem, że ja jestem na emeryturze.
Na emeryturze, ale jeszcze można przeciąć.
Gdzie teraz mam przeciąć?
A jak wybierzesz sobie? I tu na bok.
Przejście dla pieszych.
Tak, przejście. O, o widzisz, zapadła się.
Jest pierwsza dziura, patrzcie panowie. Pierwsza dziura. Jest chyba? Jest. Nie poprawię, Lechu, już nie poprawię.
Nie poprawię.
Gwarancja.
Dobra.
To proponuję dla samorządowców, ty.
Tak.
Nie poprawiaj, bo Na szczęście jest gwarancja.
Jacek, proszę cię bardzo.
Nie zagęściliście.
A jak który sobie bierzesz? Masz powiat na pół nasz przecież.
Jeszcze firma jest, to naprawdę.
Już było. Symbolicznie, symbolicznie.
O Jacku, tam już było.
Tak jest.
Było.
Gminę, gminę.
To było też.
I tak trzeba będzie przeciąć i tak.
Na pół gminy Dywity.
Nie mów.
No nie możesz zdecydować.
Często zmieniają, zmieniają.
Czy jeszcze panie przewodniczące chciałyby uczestniczyć, bo bez rad, bez rad nie byłoby...
Najważniejsi, tak?
Tak jest. Pani Agnieszko.
No ktoś musi mieć odwagę przeciąć te logo. Niestety. Oj, bardzo dobrze. Trzeba to zjeść.
Połowę do Wójtowa weźmiemy.
W międzyczasie dotarł oczywiście do nas wójt Jan Kasprowicz, wójt gminy Gietrzwałd, który pierwszego zita wykonywała jego gmina, co prawda nie ma go ujętego, bo robiła sama.
Dlatego dostanie pierwszy kawałek.
E, pani starosto, może pani powiat na pół przetnie.
Tak, tak. Asia, ty się zastanów.
Słuchaj, do odważnych świat należy.
A nie ma pana przewodniczącego rady, ale jest pan wiceprzewodniczący Grzegorz Drozdowski.
Trzeba teraz tylko wybrać wzdłuż jakich gmin na pół przedzielony ten powiat.
Zapraszam serdecznie. Tak. E, Grzesiu, proszę bardzo, bo Rada Powiatu tutaj też miała duże znaczenie w tych przydziale środków.
Ja zrobię...
Łatwo nie było szukania pieniędzy.
Grzegorz, dawaj wzdłuż.
Zrobię cięcie w kierunku Purdy.
A, dobrze, tnij w kierunku Purdy.
W którym miejscu, panie?
Wzdłuż!
W kierunku Purdy, czyli tutaj gdzieś, mniej, mniej więcej gdzieś w tym miejscu będzie.
Nie, a no tak. Jak chcesz, wybierz sobie.
Tak? To Barczewo przetnę.
O.
Tak, najbliżej.
No i dobra, zostawiamy teraz już młodzieży. Zapraszam serdecznie do, do, do podziału tego torta na kawałeczki.
Fachowo.
Ja też dziękuję. Dziękuję, dziękuję serdecznie. Dziękuję panie marszałku. Dziękuję. Dziękuję.
No i dobra.
Dziękuję panie kolego.
Dobra. No, z internetem jest problem jakiś. No, jak tego, to jak tak później złapię, to podeślę.
Ale on się czego innego dogadywał. Oni mieli dialog zupełnie...
Spokojnie, spokojnie, dogadali się. Aha, jeszcze on dopłaci pół miliona.
Absolutnie. To jest, to jest sytuacja taka, że oni...